Witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj wam pokażę, jak expić w Dying Light'cie. No to jak jesteśmy już przy tym sklepie do expienia, to on jest o tutaj na mapie. Teraz wam pokażę. Najpierw wam speedruna pokażę, jak to przechodzę, a później pokażę, jak to krok po kroku przejść. To teraz musimy się tu przyciągnąć harpunem, w sensie linką.
Cholera, przełącznik nie działa.
Wyłączamy prąd, bierzemy tą paczkę, drugą, trzecią, otwieramy drzwi i musimy pamiętać, żeby zombiego zabić, żeby wybuchł. Teraz wchodzimy, zabijamy tego, bierzemy, wychodzimy do kolejnego pomieszczenia, bierzemy i uciekamy stąd.
Cholera, przełącznik nie działa.
Tutaj musimy pamiętać zawsze, żeby ten ząbek wybuchł. Teraz wam pokażę, jak ten zmienić poziom trudności, żeby jak najwięcej expa wam dać. Wchodzimy tutaj opcje zaawansowane i tutaj wchodzimy. I teraz udajemy się do najbliższego kwatermistrza i oddajemy te wszystkie paczki. I tak oto macie z free 20 leveli. Legendy albo przetrwania.